Dzień dobry. Chciałabym Wam opowiedzieć o esencji pielęgnacji, czyli olejkach firmy MACROVITA, olejkach do pielęgnacji skóry, ale również włosów. Producent mówi, że te olejki powstały z myślą o osobach, które cenią sobie obcowanie z naturą. Nie ma się co dziwić, bo ponad 99% składników w tych olejkach to są składniki naturalne. Przy tym mają one długi termin przydatności, ponieważ zastosowano w nich bogactwo witamin, które pozwalają stosować je przez długi czas. Do tego jest tutaj ciemna, granatowa, szklana butelka, która zapobiega przedostawaniu się do środka promieni UV. Dzięki temu one również przez dłuższy czas będą nam służyły i będą trwałe. To jest pielęgnacja bardzo skondensowana, bardzo esencjonalna, dlatego warto tych olejków używać na noc. W nocy, kiedy ciało odpoczywa, kiedy śpimy, nasza skóra dużo lepiej wchłania wszystkie składniki odżywcze, które znajdują się tutaj właśnie w tych olejkach. Ich jest kilkanaście, wszystkie naturalne, mają różny skład, dlatego warto się im przyjrzeć i pomyśleć o naszych potrzebach, o tym, czego nasza skóra najbardziej potrzebuje. Co istotne, one są tłoczone na zimno, więc zachowują całe bogactwo składników, które przy podgrzewaniu by się ulotniło. Tutaj nie musimy się o to obawiać. I na przykład olejek z makadamii nadaje się do pielęgnacji wszystkich rodzajów skóry, a jest idealny do skóry suchej, do skóry dojrzałej, wrażliwej. Przynosi też bardzo dobre efekty przy łamliwych i kruchych włosach. Bardzo szybko się wchłania, zwiększa elastyczność skóry, poprawia wygląd i kondycję włosów, więc może być bezpośrednio stosowany i na skórę, i na włosy. Tak jak powiedziałam przed chwilą, dobrze zrobić to na noc. Rano zobaczycie niesamowite efekty. Jest też olejek z rokitnika. I ten olejek posiada aż 190 bioaktywnych substancji. Jest tutaj mnóstwo antyoksydantów, są aminokwasy, witaminy, prowitaminy, mikroelementy, nienasycone kwasy tłuszczowe, czyli wszystko, co dobrze wpłynie na naszą skórę. Ten olejek wzmacnia barierę ochronną skóry, zwalcza suchość, walczy z przedwczesnym starzeniem się skóry, a także przywraca jej naturalną równowagę. I tak jak mówiłam wcześniej, i na skórę, i na włosy ten olejek także się nadaje. Tu jest także olejek rycynowy, który jest paniom bardzo dobrze znany, od wielu lat w kosmetyce stosowany.
Skóra wygląda dzięki niemu młodo, wygląda świeżo. Jest doskonały do stosowania na rzęsy i na brwi, szczególnie jeżeli one są słabe. Tych włosków jest mniej, to doskonale je wzmocni, poprawi kolor. Można stosować go także na paznokcie. Ma silne właściwości wzmacniające, więc jeżeli walczycie z tego typu problemami, warto olejku rycynowego na pewno spróbować. No i muszę Wam jeszcze koniecznie opowiedzieć o olejku arganowym, również bardzo popularnym, zwanym eliksirem młodości, płynnym złotem Maroka. Dlaczego złotem? To można nawet zobaczyć, jak sobie tutaj troszeczkę nalejemy takiego olejku. On jest bardzo delikatny, ale widać, że delikatnie mieni się właśnie tak na złoto. Pachnie delikatnie orzechami. Ten olejek zmiękcza skórę, łagodzi, odżywia, łagodzi też objawy alergii i łuszczycy, więc dla osób z różnymi problemami skórnymi taki olejek również będzie zbawienny. Przyspiesza gojenie, więc na wszelkie otarcia również można taki olejek zastosować. Na te olejki warto zwrócić uwagę, nawet jeżeli jesteście przyzwyczajone do stosowania na co dzień kremów, balsamów. Warto któryś z tych olejków mieć, a wybór jest bardzo duży, bo jest i drzewo herbaciane, jest jojoba, arnika, wyciąg ze słodkich migdałów, z awokado. To jest doskonałe uzupełnienie pielęgnacji, prawdziwa bomba pielęgnacyjna i esencja.